Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Będziemy medytować słowo, które już przynosi nam trzydziesta niedziela w ciągu roku, tak zwana zwykła. Pierwsze czytanie jest z Księgi Mądrości Syracha. Ta księga została napisana w drugim wieku przed narodzeniem Pana Jezusa. Należy do tych najmłodszych ksiąg Starego Testamentu, ksiąg natchnionych przez Boga. I autor tej księgi pisze, że przedstawia Boga jako sędziego. Pan jest sędzią, który nie ma względu na osoby. Nie będzie miał względu na osobę przeciw biednemu. Owszem, wysłucha prośby pokrzywdzonego. Nie zlekceważy błagania sieroty ani wdowy, kiedy się skarży. Czyli pokazuje tutaj wielką prawdę o Bogu, który nie ma względu na osoby. Spogląda z miłością na każdego, ale i każdego będzie sądził według jego czynów i życia. Na, dalej czytam, kto służy Bogu, z upodobaniem zostanie przyjęty, a błaganie jego dosięgnie obłoków. Modlitwa pokornego przeniknie obłoki i nie dozna pociechy, zanim nie osiągnie celu. Nie odstąpi, aż wejrzy Najwyższy i ujmie się za sprawiedliwymi i wyda słuszny wyrok. Człowiek, który się modli do Boga, do Boga się zwraca i stara się postępować według wymogów Bożych przykazań, będzie mógł liczyć na wysłuchanie modlitwy. Będzie przebijał modlitwą niebiosa. Modlitwa dosięgnie serca Boga. Modlitwa sprawi, że Bóg wkroczy w sytuację człowieka i ją zmieni dla jego dobra. Czyli pokazana jest znów moc modlitwy. Sięgamy także do Ewangelii według świętego Łukasza, który też pokazuje moc wytrwałej modlitwy, ale jednocześnie pokorę tej modlitwy. Modlitwa nie tylko musi być wytrwała, ale i pokorna, którzy, która stawia człowieka w pełnej prawdzie. I czytam przypowieść, którą opowiedział Pan Jezus. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam.
Tutaj pokazana jest postawa faryzeusza, człowieka, który się chełpi swoją świętością, doskonałością, który bardziej skoncentrowany jest na swoim ego, egoizmie. Widzi tylko siebie i swoją doskonałość we własnym, własnych oczach i własnego, we własnej mierze. Tak się widzi. Jego spojrzenie jest bardzo błędne. Po prostu jest zamknięty na Boga, a tylko, bym powiedział, składa hołd sobie samemu, czyli daje sobie chwałę, nie Bogu. Natomiast celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Celnik z, z kolei uznaje swój grzech, swoją małość, nieuczciwość, niesprawiedliwość. Widzi swoje błędy, grzechy, żałuje i prosi o miłosierdzie nad sobą. Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Uznaje swój grzech. I dlatego Pan Jezus mówi: ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Pokazana jest tu głęboka prawda w sytuacji człowieka. Jeden nie widzi grzechu, to faryzeusz. Widzi tylko siebie i swoją chwałę. Kręci się wokół samego siebie. Celnik uznaje swoją sytuację, swój grzech, żałuje, wie, że Boga obraził i przychodzi do świątyni, by Boga przeprosić i prosić Go o Jego wielkie miłosierdzie. I czytam dalej. Powiada Pan Jezus: ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Celnik stanął w pełnej prawdzie. Uznał swoją słabość, grzechy i prosi Boga, by mu przebaczył wszystkie. To jest nauka dla każdego z nas. Wszyscy jesteśmy grzesznikami, wszyscy bez wyjątku. Teraz od nas zależy, jaka będzie nasza postawa, czy faryzeusza, który nie chce uznać swojego grzechu, tylko się zachwyca swoją doskonałością, świętością dla własnej zguby, czy też zobaczymy, że jesteśmy grzesznikami i uznamy ten grzech, a jednocześnie będziemy z Boga prosili o wielkie nad nami miłosierdzie.
Ten prawdziwie staje przed Bogiem, kto przychodzi nie tylko do świątyni, ale i przychodzi do konfesjonału, klęka z pokorą i uznaje swój grzech i go szczerze, bez lęku wyznaje z miłości do Pana Boga, do Pana Jezusa. Ze świadomością, że Bóg jest miłosierny i Bóg przebacza, jeśli o to Go z pokorą prosimy i przedstawiamy Mu nasze grzechy. My tylko możemy Bogu grzechy oddać, a On swoim miłosierdziem je potrafi spalić, po prostu nas, nam je zabrać i uczynić nas na nowo wolnymi. Dlatego faryzeusz pozostał w swoich grzechach, a celnik został usprawiedliwiony, czyli oczyszczony, czyli właśnie otrzymał wolność wewnętrzną. Tylko Bóg nas może uczynić ludźmi wolnymi i czyni to nade wszystko w sakramencie pokuty, spowiedzi. Tam się dokonuje ten cud Bożego miłosierdzia nad nami grzesznikami. Korzystajmy z tego Bożego miłosierdzia w sakramencie pokuty. Nie bójmy się tego daru wielkiego miłosierdzia. Dziękujmy za ten dar Panu Jezusowi, bo Pan Jezus powiedział do siostry Faustyny, choćby człowieka grzechy były jak największe, to jeszcze większe jest miłosierdzie Boże, dla którego nie ma granic. Podobnie prorok Izajasz mówił, choćby grzechy wasze były jak szkarłat, nad śnieg wybieleją, jeśli je oddacie Bożemu miłosierdziu Bogu. To jest zachęta, byśmy nie bali się spowiedzi, ale z niej korzystali i nie ulegali pseudo różnym mądrym radom, opiniom tego świata, które nie rozumieją wiele, a próbują dawać pouczenia w tym kierunku. Natomiast korzystajmy z nauki Ewangelii, nauki Pisma Świętego, nauki Kościoła. Tutaj będziemy zawsze zwycięzcami i mądrość objawi się, która przemieni nasze serca dla naszego dobra i dobra innych. Tylko Boże miłosierdzie uzdrawia serce, oczyszcza je i czyni je nowym. Dlatego korzystajmy z sakramentu pokuty, ze spowiedzi i z wdzięcznością Panu Jezusowi później przeżywajmy Eucharystię, bo sakrament pokuty prawdziwie prowadzi do Eucharystii. To też święty Paweł, apostoł do, w liście do Tymoteusza, który ma świadomość, że jego życie dobiega końca, już rozlicza się z tym światem i z Bogiem, bo kończy życie tu na ziemi, ma świadomość, że za chwilę będzie już po tamtej stronie wieczności. To też mówi tak: najdroższy, krew moja już ma być wylana na ofiarę, a chwila mojej rozłąki nadeszła. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem. Na ostatek odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu odda Pan, sprawiedliwy sędzia, a nie tylko mnie, ale i wszystkim, którzy umiłowali pojawienie się Jego. Święty Paweł wie, że historia jego zamyka się już śmiercią męczeńską. Został ścięty mieczem jako obywatel rzymski, ale właśnie cieszy się, że dał świadectwo wierności Jezusowi, że w tej pracy głoszenia Ewangelii Dobrej Nowiny był taki wytrwały, że pracował z, z pełnym oddaniem swojego serca, umysłu i woli. I dzisiaj ma świadomość, że stanie przed sędzią, ale sprawiedliwym, który mu da nagrodę życia wiecznego. Taka jest nasza perspektywa. Jeśli tu na ziemi będziemy świadkami Jezusa, Ewangelii, głosicielami tej jedynej prawdy, którą przyniósł Jezus i którą On sam jest, będziemy uczestniczyć w Jego chwale w niebie, nawet gdy musimy przejść przez próg śmierci. Chrystus czeka na nas, by nas obdarować nagrodą nieba i szczęścia wiecznego. Dlatego pisze dalej święty Paweł tak: pośpiesz się, by przybyć do mnie szybko. W pierwszej mojej obronie nikt przy mnie nie stanął, ale wszyscy mnie opuścili, lecz niech im to nie będzie policzone. Natomiast Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie, aby się przeze mnie dopełniło głoszenie Ewangelii i aby wszystkie narody je posłyszały. Wyrwany też zostałem z paszczy lwa. Święty Paweł mówi o swojej sytuacji, że jak gdyby został na tym polu niwy głoszenia Ewangelii samotnym. Wszyscy go zostawili, opuścili, ale nie zostawił go Pan Jezus. Mówi, jest Pan Jezus przy mnie. On czuje Jego bliskość i obecność i dlatego kończy swój list takimi słowami. Wybawi mnie Pan od wszelkiego złego czynu i ocali mnie, przyjmując do swego Królestwa Niebieskiego. Jemu chwała na wieki wieków. Amen. Święty Paweł jest tutaj dla nas takim przykładem i wzorem, jak bardzo ufać Panu Jezusowi do końca, nawet w tych trudnościach, bo święty Paweł pisze ten list z więzienia, czekając na egzekucję. Jednak nie traci nadziei, ma pewność, która płynie z wiary i Słowa Bożego, że Pan Jezus jest przy nim i da mu nagrodę nieba. Tak będzie w sytuacji każdego, kto wytrwa do końca przy Panu Jezusie i Jego Kościele. Dlatego zapraszam na Eucharystię, by ona była dla nas mocą na każdy dzień świadectwa życia. Szczęść Boże.